Well, chances are, your chances are awfully good.
Would you hold my hand if I saw you in heaven?
Tears in Heaven, przebój Erica Claptona nagrodzony trzema statuetkami Grammy, przez niektórych nazywany jest hołdem dla tragicznie zmarłego czteroletniego syna muzyka. To popularnie powtarzana historia, do połowy jedynie zgodna z rzeczywistością. Sam tragiczny wypadek spowodowany był brakiem wyobraźni dozorcy. Spowodowany rzecz jasna nieumyślnie, choć ja po czymś takim nie mógłbym się długo pozbierać. 20 marca 1991 roku w apartamencie muzyka w Nowym Jorku rozległ się przeraźliwy wrzask Lory, matki czteroletniego Conora. Chłopiec wypadł z okna z 53 piętra. Okno było wysokie od podłogi do sufitu, jak to w nowojorskich apartamentowcach. Widocznie malec nie spodziewał się, że jest otwarte, a w zwyczaju miał biec do niego na powitanie wracającego ojca. Otworzył je dozorca tuż przed przyjściem matki Conora, aby, jak to powiedział, przewietrzyć. Wydarzenie przerwało serię sukcesów muzyka. O ile w tekście utworu możemy wyraźnie dostrzec motyw ostatniej rozmowy ojca z synem, to w tamtym czasie, jak sam Clapton zaznacza, napisał masę smutnych piosenek, które odzwierciedlały jego stan psychiczny, na przykład pierwszy powstały po wypadku utwór Circus, potem znany jako Circus Left Town, traktujący o ostatniej nocy, którą Clapton spędził z synem na cyrkowych występach. Tears in Heaven gdzieś tam dojrzewało w głowie muzyka, jak sam podkreślił, było w fazie embrionalnej, w fazie pomysłu, a dokończone zostało na potrzeby filmu Rush. Polski tytuł to W matni. Potrzebna była po prostu smutna piosenka, a możliwość ponownego wyrażenia bólu była tak przy okazji. Film miał premierę 22 grudnia 1991 roku, a pierwsze publiczne wykonanie Tears in Heaven miało miejsce 16 stycznia 1992 roku w ramach MTV Show Unplugged, nagranego i wydanego zresztą w formie albumu. W wywiadzie dla australijskiego magazynu 60 minut 5 kwietnia 1998 roku Clapton o tej piosence powiedział: Moje pytanie brzmiało, czy znów cię ujrzę? W pewnym sensie ta piosenka nie była smutna. To była piosenka wiary. Skoro mówi o tym, że nie będzie więcej łez w niebie, to myślę, że jest optymistyczna, dająca nadzieję. Potrzebowałem, by gdzieś ją umieścić, by miała swoje miejsce. W tamtym czasie raczej nie po drodze mi było do studyjnych nagrań. Gdyby nie film, prawdopodobnie pozwoliłbym sobie zapomnieć o tym pomyśle.
I to tyle na dzisiaj. To był pierwszy odcinek serii Historia pewnej piosenki. W przygotowaniu mam oczywiście już kilka kolejnych. Jeżeli Ci się podobało, pozostaw łapkę w górę i napisz jakiś komentarz. To dla mnie teraz jest naprawdę ważne, ponieważ dzięki temu YouTube ma szansę lepiej wypozycjonować ten film i ogólnie mój kanał, który jak widzisz jest nowy, by mógł dotrzeć do większej ilości widzów, nowych widzów. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już niebawem. Hej!